Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Raflixo, to jest kolejny odcinek z House Flippera dwójeczki. I dzisiaj lecimy z powrotem na plażę, wiem. O, ale wiem, że tu jeszcze jeden dom był. Ale wolę iść tutaj na plażę, czyli tak na zmianę, jeżeli będzie się tak dało. Malutki dom do sflipowania od Toma Marino, siema mordo. Hej, na mieście chodzą słuchy, że twoja kariera w Pine Cove kwitnie. Widziałem, co zrobiłeś u Jan Jane i muszę przyznać, jestem pod wrażeniem. Podsunął mi to pewien pomysł. Znalazłem taką jedną starą budę i myślę, że mógłby się całkiem dobrze sprzedać. Wymaga oczywiście paru przeróbek. Ma, mam klientkę o bardzo specyficznym guście i nic dostępnego na rynku jej nie podchodzi. Obawiam się, że jeśli szybko nie, nie znajdę jej wymarzonego domku na plaży, zacznie rozglądać się poza, poza Pine Cove albo co gorsza kupi coś od Ancen... Ace, An, Acenzo? Nie wiem, czy dobrze to czytam. Moja propozycja jest prosta, ty robisz remont, a ja dopinam sprzedaż. To co, gotowy na twój pierwszy prawdziwy flipping domu? Trzymaj się, Tom Marino. Czy ja chcę to robić? Oczywiście, że tak. Nawet jeżeli będzie dłuższy odcinek, to lepiej trochę. No i żeby nie były też takie krótkie. dwanaście, osiemnaście minut, dwadzieścia, trzydzieści maksymalnie. A nie takie, no, nie za długo, nie za krótko, żeby też nie były takie długie jak moje pierwsze odcinki, gdzie powinny być bardziej wtedy krótkie, a teraz dłuższe. To to było tak czterdzieści osiem minut, pięćdziesiąt.
O kurwa!
Zabawa ciągle trwa. O dobra, już widzę, co mogę sprzedać. A pierw tu. E, oczywiście otworzymy. Pierwsze co, walić zbieranie rzeczy do worków. Pierw to ja muszę powrzucać te inne worki do śmietnika. A dopiero teraz mogę zbierać swoimi. Ostatnio zacząłem gadać trochę jak w tej. Yy, kolega mi powiedział, że brzmiałem jak w piosence Eminema jakoś tak. Tak zacząłem szybko gadać, bo ja nie widziałem, że... Albo powiedział, przestań do mnie gadać po nieuczesanemu. Jak nieuczesana, wiecie, ta streamerka. Ale dobra. Tu, tu, pu.
A i od razu też takim lekkim spoilerem polecę. Yy, live nie wiem, czy będzie. Pierw muszę się jeszcze nauczyć go w ogóle stworzyć, no jakoś włączyć też. To będę się starał robić na tym tygodniu jeszcze. A i jednak nową grą na kanale nie będzie nic związane. To nie będzie coś związane z G T A, tylko to będzie gra związana z... No taka fabularna, ale więcej strzelania i robienia różnych innych misji. Gra to nazwa Far Cry pięć. Też kusiło mnie pierw nagrać jedynkę, a potem dopiero piątkę. Jedynka też była fajna. Nie skończyłem, zrobiłem do którejś tam misji i tyle. Chociaż w sumie jest jeszcze dużo innych fajnych gierek, które można by było nagrać. Na przykład takich jak, nie wiem, powiedzmy... Dobra, jednak nie wiem. Czekajcie, jakie gry jeszcze? Nie wiem, powrót do Minecrafta, o, to jest dobry pomysł. Czekajcie, trafię, nie trafię. Ojej. Trafię. Teraz to w ogóle, żebym przerzucił. Piąteczkę. O. Liście. Ale da się. Odkurzyć liście. Żebym wziął tu taką inną maszynę. O, jak ona się nazywała? Ta, co wypuszcza to takie duże smoły powietrza jakoś tak wciągała, wywalała z siebie. Tak, mówmy przez zwykłe. I te nobleski to nie pamiętam. Oczywiście leżaczki w stronę plaży muszą być, tak. Przecież to jest... Muszą być w stronę plaży, nie może być inaczej. Tutaj o... Proszę, ładny parasol, w którą jest w tą. No i idealnie. Tak maksymalnie tutaj do tyłu i teraz takich dwóch. Przepraszam. Takich sześć pierw. Znaczy w każdym po jednym. Bo jeżeli sześć, a jest sześć doniczek, więc w każdym po jednym. I to się liczy. Proszę. I teraz po dwa w każdym? Tak.
Mhm. Jeżeli mnie matematyka nie myli, to tak dobrze powiedziałem. Dwa w każdym. W sumie to szczerze, myślę, co zrobiłem. Te duże powinny być bardziej w środku, na, na środku, a te mniejsze po bokach, a już... A, robię to samo co wczoraj. Dobra, góra skończona, tyle chciałem z góry. Pakuj się. Do, do śmietnika. Też się pakuj. Dobra, myjemy. Pam, pam, pam. Ile tego brudu jest na zewnątrz? Na pewno widzę, że są okna do umycia. No to to na pewno. Hmm, nie. To pewnie ten bok jest najbardziej brudnym ze wszystkich. Dobra, tutaj. U góry tak nic nie ma, czyli tylko to nam zostało tu. Pewnie tam z tyłu coś jeszcze jest. Chociaż zaraz zobaczymy, jak tam się przejdziemy. To nawet zaraz nastąpi. Dzień dobry. Z tym dzień dobry to mi się przypomniał jeden żart o Jasiu. A nie będę go mówił, bo nie mogę. Mógłbym, ale wolę nie. O. Polski trudny język, wiecie. Mógłbym, ale wolę nie. Nie gadaj. Krzaki. Jeszcze krzaki muszę sprzedawać. Czy to może to są krzaki, czy to są chwasty? Nie, to są chwasty. To gdzie jest jakaś, nie wiem, kosiarka na przykład? Jeszcze jeden. Gdzie ten chwast? Nie, dobrze, dobrze. To jest to drzewko. No git. Proszę bardzo. I proszę bardzo. I teraz dzień dobry, ja do środka wchodzę. Już nie, po co ja to zamykam. Jak nic się zaraz, no zaraz będę musiał wychodzić, żeby wrzucić mój worek na śmieci. Już nawet muszę to zrobić. O co się... Wypuśćcie mnie!
Oj, oby to nie było malowanie, oby to nie było malowanie, oby to nie było malowanie, oby to nie było malowania, proszę, proszę, proszę. Proszę cię, gro, oby tu nie było malowania. Ja nie chcę malować. Ja jedyne co chcę, to chcę stąd, kurwa, jak najszybciej wyjść. Dobra, nie ma malowania, będzie chyba tapetowanie. To i tak jest lepsze niż malowanie. Ale teraz umyjmy podłogi, ściany, sufity, a potem zajmijmy się oknami. Chyba pierwszy raz w tej grze będę miał te duże okno takie. A tu w kuchni na pewno sufit jest do niczego. Dobra. Jeszcze wiecie gdzie? Widziałem cię, brudzie. Patrzcie, jaki dziać, nie widziałem go. Moje ulubione zajęcie. W, ty, w pierwszym House Flipperze, jak i w tym. To tutaj to trochę lepiej wygląda, szybciej, lepiej, tak nie zacina się tutaj. Ja pamiętacie, w jedynce poleciało się za szybko, to takie zostawały te paseczki, robiły się wtedy. Widziałem swoją postać. Aż się jest, aż jestem bardzo zaszokowany, że zobaczyłem swoją postać. Nie. Czekajcie, teraz sobie w sumie przy, przemyślałem to, co mówiłem z początku odcinka, że teraz będzie ten nagrywany Far Cry pięć. Czyli czekajcie, jeżeli będzie nagrywany Far Cry pięć, to też oznacza, że House Flipper pójdzie w poboczną grę. O nie, i dupa muszę. O nie.
Ja wiem, gdzie ja to muszę dać. Czy nie? Czekajcie. Idę się zabić. No ale przynajmniej czekajcie już to. Mój błąd. Muszę przyznać się do swoich błędów. Nie. Dziadu. Dobra. Znowu? Dziękuję, do widzenia. Yy... Dawaj, nakieruj. No nakieruj na to. O, dziękuję ci. Gro. I teraz co? No dawaj, odwróć to. No idealnie. Wszystko jest picobello, klasa gra. Tralalalala. Aż mnie kusiło się zaśmiać w jeden sposób, jak jedna fajna postać z bajki, inaczej nazywana Goofy. Ale nie, już raz udawałem Króla Liona na odcinku. Dobra, tutaj. To leci tu, a to leci na lodóweczkę. Czemu zawsze jak mam, to taka sama półeczka malutka zawsze jest nad lodówką. Na przykład nigdzie indziej. No to tu będzie tu.
O, no teraz jest ładnie. Mm, dobra, chlebok. Ter-, nie wiem, Thermomix. Nie wiem szczerze, co to teraz było. To wiem, że tutaj na pewno wolniłem biureczko. Komputery, nie. Kurde, już kupiłem za późno. A, kurde, a szkoda. Dobra, tutaj. I kurde, jestem zaszokowany, że tak ładnie mi to wszystko tu wychodzi teraz. Jakoś dzisiaj. Szczególnie dzisiaj, co nie? Wszyściutko ładnie mi wychodzi. No nie to, że w pełni wszystko na przykład mi ładnie wyjdzie, ale wiecie, o co chodzi. Jeden kwiatek w dolniczce. Dobra. Lampka. Talerzyki to nie, mi, taka miska niech będzie tutaj. Szmaticzek do wycierania na przykład będzie. Gdzie ja mam to powiesić? Tu. Gdzie ja mam? Jedźmy z tym YouTube'em. Gdzie ja mam to powiesić? To będzie tutaj na pewno, to będzie po tej stronie. Czemu to tak ładnie wygląda? Co to jest? Ściereczka kuchenna, no to. Ścierka kuchenna, przepraszam, nie ściereczka.
O! Czekajcie. Jest! Dobra, zapomniałem, że ścierka zazwyczaj też tak może wyjść. Ile jeszcze tak w ogóle? Ja żebym zapomniał włączyć. Dobra, już robię to, zapomniałem włączyć tego. Sobie minutnik do widzenia, ile jeszcze do końca. Gdzież, czekajcie. Szybkie. A, dobra, dopiero dziewiętnaście minut, dwadzieścia siedem sekund jakoś tak. Okej, dobra, dobra. A to nie, to na chillu jeszcze możemy tu grać tu. O Jezu, jak ja kocham myć okna. Okna, mycie okien to jest najlepsze co jest. Jest to satysfakcja ta, z tego mycia. Dobra. Dobra, tu. Jest. I znowu widziałem swoją postać. Teraz myjemy tu. Nie, to tylko sufit. Jest. W sumie czekajcie. W sumie czekaj. Zostawię ten ostatni brud i teraz tak tu. Niech będzie. Coś jeszcze? Już nic. Gdzie jak to? Patrzcie i teraz R. No i nie powiecie, że to nie jest jak w Crime Scene Cleaner. Teraz właśnie... Szkoda. Też nie wiem, co tu by było ciężko myć szyb. Z okienek. Dobra. Wiem tylko tyle, że siedzę tak cicho tylko dlatego, bo bardzo boli mnie gardło teraz jakoś zaczęło. Idę się zabić. Tym bardziej idę się zabić. <laughs> Kurwa, czemu? Dobra. Patrzcie, jak nie okna się zacinają właśnie w tych jakichś momentach, to się zacina ten pędzel.
No, ciekawe, gdzie jedzie karetka. Chyba to była karetka, nie wiem. Szczerze to już nie odróżniam czasem. Raz myślę, że to karetka, a to nagle straż pożarna jedzie. Raz myślę, że to policja, a to karetka właśnie. Raz myślę, że to straż pożarna, a to faktycznie wtedy jedzie straż pożarna. I chciałbym jakieś to ulepszenie do yy, pędzla. Tak to by było akurat złote ule ulepszenie dla mnie. Czekajcie. Jestem... Powiem tylko tak, jestem, powiem po polsku, jestem debilem. Nienawidzę się, gro. Bardziej siebie nienawidzę, bo o tym zapomniałem. No to lepiej chyba tak pozaznaczać, tak? Farby nabrać, wyższe, rozszerzyć to. Jezu, czemu ja o tym zapomniałem? Nie widzicie? I dlatego to jest złote ulepszenie. Też do malowania. Jakbym miał malować takim tym jednym psztyczkiem, takim jak przed chwilą to robiłem, bo zapomniałem o tym, to ja już wolę chyba z tej gry wyjść. Ty no rozumiem, że duży pędzel, ale żeby tyle farby żarło? Dziękuję. Teraz tak. Patrzcie, jak ja to teraz ładnie porobię wszystko. Bardzo ładnie. Ej, nieprawda. To nie ma szesnasta dwadzieścia, jest siedemnasta pięćdziesiąt jeden. Przepraszam bardzo. Yy, czekajcie, nie to. Tylko teraz to. I komodę chcę kupić. Eee, a co ja robię? Klikam byle jak, kurde. Dobra. Nią.
Do widzenia i teraz pewnie to jest łazienka. Zamknąłem, zamknąłem, dobra. Wbijamy do łazienki i teraz tak szybkiej śmietniczkę. Worek na śmieci, klikanie lewego, spamowanie. Jest! Kobe! Się tego czepiłem. O, okna nie chcę sprzedawać chyba. Yy, górne. Nie, nie, przepraszam. Trzy, czyli te małe, wolone wieszaczki. I cyk. No chociaż w sumie trochę szybciej idzie. Dobra, może nawet nie trochę, nawet szybko. No bez tego trochę dłużej, ale to chyba nic się aż tak tu nie dzieje. Fajne jest to, że jak poklikam jeden, na przykład pokryję albo kilkanaście, no ki może nie kilka, no kilka pok y, pokryję tym sprayem, no to y, jeżeli umyję jeden, a to będzie duże. To fajne jest to, że to akurat całe znika też. Jeszcze pierwszy raz dopiero płytki tutaj w tej grze używać będę. Czy właściwie czy ja nie miałem do tego jakiegoś ulepszenia przed chwilą? Czekaj, co to jest? No ja bym wolał to. Zapomniałem, że mogę worek, worek. Nie wiem co to, ale wezmę. Co się stało? Dopiero co kurde te materiały wziąłem, a tu już znikacie? Ale muszę przyznać, ładne płytki. Tak ja wiem, to samo mówiłem w jedynce. Tam też były ładne płytki. Tu, no to już akurat trudności za dużej nie będzie. Fajne jest to, że weźmiemy, możemy kupić jeden, a nie tak jak w jedynce, że kupo-, kupowało się tam osiem na przykład, tak jak ja to robiłem, albo nawet jeżeli wystarczyło mi cztery, to ja ile kupiłem? Czekajcie, yy, nawet tak osiem, nie cztery były potrzebne, to ja tam kupowałem na przykład właśnie po te pięć, pamiętacie, jeden pod zapas.
I tak chciałem podłogę zrobić inną niż na ścianę. Powinien to zrobić na odwrót chociaż, ale dobra. Może ścian tymi cegiełkami pokryć, a czarną to posadzkę zrobić na czarno. W sumie. Ej, dobra, tak też jest ładnie. Już smutne jest to, że nie ma teraz takiego czegoś jak zamontuj. No, o na przykład, o właśnie, umywalka i co? Nie mogę zamontować, nie ma tego. To jest akurat ten jeden minus. I wziąłem za wysoko trochę tą umywalkę. Już nie jeden. Minusów pewnie dużo by było. Gdyż nic. Nie, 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 nie. Weź tam, dziadu. To co? Kończymy. dwadzieścia sześć tysięcy, Jezu. Bogactwo, ale dobra. Ja już dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym już jutro. No i cześć, pa. Do zobaczenia.